Cześć, co dzisiaj robimy? Dzisiaj będziemy najpierw zaprawiać, a potem będziemy siać cebulę dymkę. Mam tutaj 250 gramów cebuli. Do tego mam również nadmanganian potasu. Ja już sobie tutaj odmierzyłem potrzebną ilość. Tutaj jest pół grama nadmanganianu potasu. On będzie nam potrzebny do zrobienia zaprawy. Do tego przyda się jakieś naczynie. Ja mam 5-litrową butelkę po wodzie, która została obcięta. Jeżeli jesteśmy przy wodzie, no to oczywiście litr wody. A do odmierzania na przykład nadmanganianu potasu albo innych takich rzeczy polecam Wam po prostu taką niewielką przenośną wagę. Ona w zupełności wystarczy. Dlaczego zdecydowałem się na zaprawianie cebuli właśnie w nadmanganianie potasu? Ponieważ jest to dość silny utleniacz. Ma on właściwości grzybobójcze, a także bakteriobójcze. No i może być stosowany przede wszystkim do zaprawiania cebuli w celu jej ochrony przed różnymi szkodnikami. Teraz tak, co robimy? Bierzemy sobie naczynko, które właśnie wcześniej przygotowaliśmy. Lejemy do tego naczynia litr wody, kubek na bok, pół grama naszego nadmanganianu wsypuję. No i trzeba teraz to wymieszać. Po wymieszaniu za pomocą specjalistycznego przyrządu badawczego w postaci śrubokręta nasz roztwór ma fioletowy kolor, intensywny, taki właśnie powinien być. Wrzucam teraz do niego moją cebulę. Jedni robią to z workiem, inni robią to bez worka. Ja akurat zdecydowałem się na wariant bez worka. No właśnie, trzeba uważać na ręce, bo nadmanganian potasu może barwić skórę. O, ja to sobie jeszcze co nieco zamieszam, tak żeby te moje cebulki były oblane równomiernie. Będę je tutaj moczył przez okres 30 minut.
Także na razie ja to sobie zostawię. Jakie są zalety, jeżeli chodzi o nadmanganian potasu, o zaprawianie w nadmanganianie? No to przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, niszczy choroby bakteryjne, grzybowe. Do tego może stymulować wzrost cebuli. No i też jest przede wszystkim łatwy w użyciu, no i tani, bo mamy drogie czasy, także trzeba szukać tanich rozwiązań. To jest właśnie jedno z tych tańszych rozwiązań. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, no to oprócz tego, że nadmanganian potasu ma plusy, które już wymieniliśmy, no to są również jego wady. Przede wszystkim może barwić skórę. Poza tym użyty w dużej ilości może być szkodliwy dla roślin oraz organizmów, które żyją w glebie, ponieważ jest to właśnie silny utleniacz. Jest też ryzyko, że może przedostawać się do wód gruntowych. Także przy używaniu nadmanganianu potasu, tak samo jak przy używaniu innych środków ochrony roślin, no i chemii i nie tylko, trzeba po prostu zachować środki ostrożności. Oczywiście nadmanganian potasu, no on jest pochodzenia naturalnego, to nie jest jakaś chemia. Dla tych, co nie wiedzą, to nie jest coś chemicznego. Dobra, zostawiamy to sobie. Wrócimy do tematu za około pół godziny. Ok, wracam do mojej cebulki po 30 minutach. Co dalej? Teraz ją sobie wyłowimy, opłuczemy czystą wodą, następnie niech ona ocieknie i możemy lecieć siać. No i w magiczny sposób przenieśliśmy się na działkę, jest jeszcze w miarę widno. Także trzy rzędy cebuli mam tutaj już posadzone. Sadzę sobie z takiej doniczki, łatwiej po prostu cebulkę wyjąć. Wyrobię to, co mam, no i potem jeszcze będę sadził czerwoną. Rzędy co 40 cm, natomiast odstęp pomiędzy cebulami co około 10 cm. Także coś już tutaj zaczyna się dziać. Tu jest moja cebula czerwona, odmiana Red Baron. Pół kilograma sobie tutaj jeszcze tej cebulki Posadzę. No i na dzisiaj to będzie tyle, bo już mamy godzinę 19:40, także jeszcze z 40 minut, no i będzie ciemno. No i z mojej strony też to tyle, jeżeli chodzi o zaprawianie cebuli w nadmanganianie potasu i jeżeli chodzi o jej siew. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.